Już to na...
Dobrze, już to zrobiliśmy. Musimy... Oj, bym spadł z dachu. Ciekawe, czy sąsiad się zbagował, bo on zawsze w ścianę wpływa, jak ja tu jestem. Ale może nie, bo muzyka nie gra.
No, bo może ty jesteś
Och.
na za dużym obszarze, że dla sąsiada, dlatego się może...
<gasps> Prawie było. Dobra. Jakby ktoś mówił, że to jest łatwe, to to nie jest łatwe. Żeby tam wskoczyć, to jest bardzo trudne.
A ja bym zrobił tak, żebym jeszcze dał kilka kartonów na to.
Ach. A ja próbowałem, nic z tego nie uda się.
A ja kilka rzeczy i zrobić kupę?
No zrobiłem kupę. Telewizory tu wszystko powywalałem, bo sąsiad nie wiem co robił, ale on tak w ścianę cza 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 i nie umiał się ruszać.
A
<gasps> Prawie było.
to najpierw się nie możesz...
Kurde. No, no nie.
A, to potem pójdziesz po kartę, a karta jest w tym pokoju, czyli niebieski klucz. Bo my chcemy to przejść bez bugów, bo bugi są niesprawiedliwe, ale ja czasem...
Musimy tutaj postawić. Nie, ja z bugami przeszłem grę i jakoś było sprawiedliwe. Tak.
Wtedy się...
O kurde. Źle się wstawiło.
No, dlatego my chcemy to bez bugów przejść.
O! O! O!
No prawie, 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 prawie i jest!
Już! Jest! Dobrze. Mamy łom. Najlepszą część naszej przygody. Do przejścia gry.
Łom, pięknie. Wybij okno, nie? Pistolet, nie masz miejsca.
Dobra. Musimy pistoletem tak walnąć.
Bam. I 4 łom.
I patrzcie. Zobaczcie, już oderwiemy kilka rzeczy.
Łom.
Kamera? No dobra. O to.
Szybko, trzeba wyłączyć mu prąd, bo on będzie miał kamery.
Dobra.
O, shift.
Idziemy.
Ale uważaj, bo on chodzi do kuchni. Idź tam, tam było.
No, tu jest, poczekajcie, tu jest gdzieś generator, poczekajcie.
O, no, weź latarkę.
Dobra, włączyłem.
I
Ha! To jest jakaś fabryka w ogóle, ej.
no.
Dobra, nieważne. Jak mu wyłączyliśmy prąd, to chyba już możemy coś fajnego tu podziałać. Patrzcie.
On tu był!
Noż!
Dobra, to jak on teraz wyjdzie na dwór, to my ruszamy z akcją.
Już mamy pierwszą... Zobaczcie, bierzemy teraz łom.
Zauważ.
Czemu on tu ciągle...
No bo patrz, musisz zaczekać, aż on wyjdzie z domu i ty szybko idziesz łom i szkataj, no.
O, patrzcie. O, śmietnik, dobra.
Nie, Kacper, on będzie wychodzić zaraz. Shift. Biegnij, biegnij, biegnij i...
Nie, już nie.
O, on ino może tutaj, no.
Dobra, Borys mnie zastąpi.
No i ja go zastąpię chwilę.
Teraz?
Łom. Do ręki. A w zasadzie czemu on się rozgląda? What the hell? W ogóle my wcale nie robiliśmy domu. Ale... Żeby się nie bagował. Niech to bug! Trochę z nim się pobagowaliśmy. Czy to ma mieć sens? Czekaj, ja go szczelę. No, szczelimy go. O, pięknie, pięknie. A? Chodź, sąsiedzie. No, chodź. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Bam, bam, bam. Ja liście go postrzelam. On musi wyjść z domu.
Dobra, już możesz iść. Czekaj.
Czekaj, bo się zbagował nasz miły sąsiad.
Sam? Ej, on tam wchodził w drzwiach. Patrz.
Wiem, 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 wiem.
Mu tam wystaje się ciała. Borys, zejdź, bo ja gram, wiesz?
Ale on jest taki głupi. Czekaj. No muszę złapać, żeby ten. Żeby nie był zbagowany tak mocno, no.
Dobra, żebyś... Dobra, idź tak do niego. No już.
No, złap mnie.
No i daj.
No i teraz mamy szybko, musimy iść po